UKS Piast Poprawa w minioną sobotę przegrał na własnym parkiecie z ZKS Palmiarnią Zielona Góra 2:8. Spotkanie było jednak bardzo emocjonujące, ponieważ aż trzy pojedynki zakończyły się wynikiem 3:2 dla gości. Zespół z Zielonej Góry zajmuje miejsce w ścisłej czołówce pierwszej ligi Grupy Południowej i posiada bardzo silny skład. Do Ostrzeszowa przyjechali m.in. Patryk Żyworonek i Samuel Michna, którzy już pod koniec listopada będą reprezentować Polskę na Mistrzostwach Świata Juniorów.
Na pewno bardzo wymagająca drużyna ZKS-u Palmiarnia Zielona Góra. Myślę, że to będzie czołówka tej pierwszej ligi Grupy Południowej. Bardzo obiecujący zespół, tutaj utalentowani zawodnicy, reprezentanci kraju, Patryk Żyworunek i Samuel Michna w kategoriach młodzieżowych. Także widzieliśmy, że ta poprzeczka jest bardzo wysoko postawiona. Myślę, że to będzie zespół, który będzie w top 3 tej ligi.
Wyrównane spotkanie na dobrym poziomie. Myślę, że moi chłopcy byli gotowi. Po raz pierwszy dzisiaj Samuel Michna wygrał z Witkowskim. To był taki jego przeciwnik, z którym nie lubił grać, także cieszę się, że Samuel go dzisiaj pokonał. Ogólnie mamy bardzo młodą drużynę. Samuel ma 16 lat, Patryk 16. Najstarszy zawodnik pojutrze kończy 18, także są to zawodnicy jeszcze nieukształtowani, nie w pełni tacy stabilni, dlatego każdy mecz jest nowy, jest wiele emocji i trzeba młodzież pilnować, ale rozwijają się bardzo dobrze. Jestem dzisiaj bardzo zadowolony z tego, w jaki sposób grali, jak sobie radzili ze stresem i jakie podejmowali decyzje w trudnych momentach.
UKS Piast Poprawa po tej kolejce uplasował się na piątej pozycji w tabeli. Przypomnijmy, że drużyna musi radzić sobie bez podstawowego zawodnika Jakuba Masłowskiego, który 16 października uległ poważnemu wypadkowi.
To jest na pewno bardzo trudny sezon, najbardziej wymagający z perspektywy tych 4 lat w pierwszej lidze, no bo jednak gramy cały czas bez podstawowego zawodnika. Ta liga jest coraz mocniejsza, więc myślę, że ten sezon będzie trudny. Nie nastawiamy się na to, żeby walczyć o czołowe lokaty. W każdym meczu walczymy o jak najlepszy wynik, ale wiemy, że to będzie zdecydowanie trudniejszy sezon niż to miało miejsce wcześniej.
Ostrzeszowski zespół w listopadzie rozegra jeszcze dwa ligowe spotkania. Już w najbliższą sobotę, 22 listopada, UKS na wyjeździe zmierzy się z drugą drużyną ZKS Palmiarni Zielona Góra, a tydzień później u siebie podejmować będzie drużynę z Rzeszowa.